Znowu u siostry. I co tam nowego u niej? Zaraz zobaczymy. Zapraszam też do oglądania starego filmu. Podam link na końcu. Oto jest quilt, który moja siostra zrobiła. Bardzo piękny, kosztowało ją ogrom pracy. Teraz wisi tutaj w korytarzu. Także widzimy, to jest tak robione z takich małych kwadracików. Ciemniejsze są na obrzeżach i później to się troszkę rozjaśnia, rozjaśnia i w środku jest najjaśniejsze. Pokażemy z bliska. Z takich małych kwadraciczków to jest zszywane. Zioła się suszą w takiej ramce. Wygląda zupełnie jak obrazek. Kawałek kredensu. Piękne zioła podwieszone. Psiunio tam poleciał. Więcej ziół. Pięknie pachną tutaj. Tutaj widzimy piękny quilt zrobiony przez Elę. Zrobimy zbliżenie w takich brązach. Jesteśmy teraz w sadzie. Pięknie obrodziła śliwka. Malinki też pięknie rosną. Tłuściutkie, słodziutkie. Tutaj jest taki obrazek uszyty przez Elę. W środku są takie jakby łodygi kwiatków i tu jest taka kołoramka też zrobiona z maleńkich kwadratów, zszywana.
Tutaj są takie obrazki na ścianę, które są uszyte z materiałów. Ela takie właśnie robi. Tutaj nawet jest kawałek taki z takiej, jakiś koszyk wiklinowy wycięty. Reszta jest to po prostu z różnych materiałów. Tutaj jest więcej. Tutaj jest taki abażur. Ona robiła je takie na szydełku. Kiedyś bardzo dużo robiła takich abażurów i sprzedawała je. Z bliska pokażemy. I tutaj następny taki quilt na ścianę. Zrobiony w takiej kolorystyce fioletowo-różowej. Tak wygląda z bliska. Pokażemy z bliska. Na środku takie są różowe i coraz ciemniejsze. Jesteśmy na wsi, dlatego słyszymy pieski, traktory. I mamy następny quilcik zrobiony przez siostrę. Ten jest bardzo taki, ma prosty, nowoczesny wzór.
Kwadraciki w kolorystyce takiej zielono-czerwonej. I te kwadraciki są tak jakby obszyte paskami w kolorze beżowym. I taki jest efekt końcowy. Oczywiście to jest złożone na cztery, także jest to duże. To jest po prostu przykrycie na łóżko. To jest właśnie moja siostra Ela. Piesek przyszedł.
No
I Ela jest ubrana w jej kamizelkę, którą sama zrobiła.
własnoręcznie.
Tak samo czapeczkę, którą zrobiła. Pokażę Wam z bliska tą kamizelkę. Proszę, to jest ręcznie zrobiony taki w stylu takim patchworków. Takie paski powycinane i poszywane ze sobą. Wszystko ręcznie, tak?
Tak, jedwabie.
Pięknie. Czapeczka też jej własnej roboty.
Jestem.
Z przodu i z tyłu. Ela bardzo lubi nosić takie czapeczki.
Dużo.
O, tutaj jeszcze są dwie czapeczki. Ona tych czapeczek to narobiła bardzo dużo, ale pokażemy.
Ze 20 ich mam.
No właśnie, pokażemy tylko te trzy.
W różnych kolorach.
Te trzy. Tutaj taki fajny materiał użyła. Wygląda, jakby taki był haft robiony, maszynowy, nie?
A to jest taki tapicerski materiał.
Tapicerski. Bardzo piękne.
Wykorzystany, resztkowy.
To jest jej pasja. Ona lubi to bardzo robić.